Pożyczył wąż nogi od stonogi. Przyszedł wąż raz do stonogi, by pożyczyć od niej nogi. Stonoga spytała: wężu drogi, dlaczego chcesz mieć nogi? Brzuch mnie boli od pełzania, ścierają mi się ubrania. Mając nogi, biegać mogę, szybko pokonywać drogę. Stonoga znów się spytała: jaki interes będę w tym miała? Będę dla ciebie polował, najlepsze kąski ci darował. Stonoga sześć nóg pożyczyła, węża uszczęśliwiła. Wąż po lesie biegał, zgłodniał, zapolować chciał. Ścigał wiewiórkę i zająca od południa do zachodu słońca. Zwierzęta z niego się śmiały, poczwarą go nazywały. Cały tydzień nic nie upolował, był wyczerpany i głodował. Zaczął myśleć i się zastanawiać, że natury nie można poprawiać. Wrócił więc wąż do stonogi i oddał jej wszystkie nogi. Docenił, że bezszelestne pełzanie jest najlepsze dla niego na polowanie.